Witam Was bardzo serdecznie na krótkim filmiku instruktażowym, jak odbijać prosto wzory z płytek Fabric Textures. Musimy zacząć od tego, że lakier nakładamy na blaszkę troszeczkę w inny sposób. To znaczy, najpierw robimy linię wzdłuż wzoru, następnie wzdłuż wzoru, scraperem przeciągamy lakier pod kątem i teraz jest najważniejszy ruch, to znaczy odbijamy stemplem równolegle do wzoru i w taki sam sposób wracamy, a następnie przenosimy wzór na paznokieć, również równolegle od góry, dociskamy i wracamy w taki sam sposób. Dzięki temu uzyskamy linie, które są idealnie prosto, a nie wykrzywiają się na przykład w prawo lub w lewo. Najważniejszą tutaj wskazówką jest, żeby nie kołysać stemplem. Dzięki śliczne za uwagę i do zobaczenia.